Cieszymy się, że po raz drugi. Miejmy nadzieję, że będzie tak kolejny. Witam. Cześć, starzy znajomi, jak to dobrze, że po raz kolejny. Cieszymy się bardzo. Tak się stało. Sympatyków oraz członków Rotary Klubu w Wolsztynie. Wykupując kartę wstępu na dzisiejszy bal, uczyniliście Państwu dar serca na rzecz nowonarodzonych mieszkańców ziemi wolsztyńskiej. Chciałbym także Państwa poinformować, iż dzisiejszy bal uświetni recital znakomitej i znanej poznańskiej aktorki i piosenkarki pani Urszuli Lorenz, którą wraz z zespołem serdecznie witamy.
Bal charytatywny został zorganizowany w Parkowej. Główną jego atrakcją był występ pani Urszuli Lorenz, która zaśpiewała wszystkim znane piosenki pełne czaru minionych lat. W trakcie zabawy zbierano też fundusze na nowe łóżeczka dla oddziału dziecięcego wolsztyńskiego szpitala. Punktem kulminacyjnym tej zbiórki była licytacja ogromnego tortu pieczonego przez cukiernika pana Jana Kowalskiego. Kupił go za 700 zł pan Władysław Szyller. Całkowity dochód z balu wyniósł około 5000 zł i zostanie przeznaczony na zakup sprzętu dla oddziału noworodków wolsztyńskiego szpitala.
Idę mojego świata do parku, niosę wam mojego świata barwę kwiatów, bo ja mam swój intymny mały świat. Senne półksiężyce mogą wskazać drogę wam, a ja mam swój intymny mały świat. A ja mam swój intymny mały świat. Już nie mów nic. Na próżno tłumaczyłbyś. Już rób co chcesz. Nie ściągaj tego brwi. Przebaczysz mi? Nie, nie przebaczyłbyś. Za dużo już wiesz. A zresztą za późno. Nikt, tylko ty. Nikt inny nie tak potrzebny. Kochany cud, złoty, srebrny. Nikt, tylko ty. Nikt, tylko ty. Nikt inny mi przez pół godziny już potem nie był tak jedyny jak ty.
Tylko ty. Po tobie potem znałam wielu. Spojrzenie widzę w oczach twych. <laughs> Widzisz, drogi przyjacielu, wciąż szukałam ciebie w nich, na wróżby. Nikt, tylko ty. Ach, gdybyś wtedy wrócić zechciał. Mogłeś wrócić, aleś nie chciał. Jak nikt, tylko ty. Miłość ci wszystko wybaczy, smutek zamieni ci w śmiech. Miłość tak pięknie tłumaczy zdradę i kłamstwo i grzech. Choćbyś ją przeklął w rozpaczy, że jest okrutna i zła. Miłość ci wszystko wybaczy, bo miłość, mój miły, to ja. Gdy pokochasz tak mocno jak ja, tak tkliwie, żarliwie, tak wiesz, do ostatka, do szału, do ran, to zdradzaj mnie wtedy i grzesz. Miłość ci wszystko wybaczy, smutek zamieni ci w śmiech. Miłość tak pięknie tłumaczy zdradę i kłamstwo i grzech. Choćbyś ją przeklął w rozpaczy, że jest okrutna i zła. Miłość ci wszystko wybaczy, bo miłość, mój miły, to ja.
Za tort i nim się podzieli. Cztery! Tak? Cztery? Są cztery? Czy słyszę cztery? 4 miliony po raz pierwszy. Gdzie jest sześć? 6 milionów po raz pierwszy za tort rotariański. Milionów po raz drugi. Po raz drugi i pół.
Gdzie? Gdzie? 6 milionów po raz 6,5 miliona. 7 milionów po raz drugi. 7 milionów po raz... A podzieli się. Polaków z małżonkiem zapraszam. Rżnąć, proszę Państwa, rżnąć ten tort bez obaw. Proszę Państwa, prosimy, abyście Państwo z talerzykami podchodzili do fundatorów. Tu za chwilę się ustawi kolejka, tak czy inaczej. Zapraszamy Państwa do tortu.
Świeca dzisiejszemu balowi zorganizowanemu przez Klub Rotary.
Dzisiejszy bal ma charakter charytatywny. Jest już drugim balem organizowanym przez Rotary Club w Wolsztynie. Mamy nadzieję, iż dochód z balu wyniesie około 50 milionów złotych. Wyżej wymienioną kwotę chcemy przeznaczyć na zakup sprzętu dla oddziału noworodkowego szpitala w Wolsztynie.
A teraz prosimy o pokój całą salę.
Klub nasz dotychczas zakupił dla tego oddziału trochę sprzętu medycznego, na przykład lampę do fototerapii oraz trzy nowoczesne łóżeczka. Dochód z tego balu chcielibyśmy przeznaczyć na zakupienie kolejnych łóżeczek, tak aby docelowo cały oddział był wyposażony w komplet 20 najnowocześniejszych łóżeczek.
Czy trudno być prezydentem klubu Rotary?
O tak, klub liczy 26 członków, wszyscy są dużymi indywidualistami. Jako prezydent klubu nie mogę niczego nakazać. Wszystko odbywa się demokratycznie. Wszystko musimy przegłosować, koledzy muszą zaakceptować. Także nie jest to proste.
Najbliższe zamierzenia i plany na bieżący rok klubu Rotary.
Planujemy wiosną bieżącego roku udać się z pomocą dla naszych rodaków na Białorusi, którzy żyją w niezwykle trudnych warunkach materialnych. Ta pomoc ma mieć charakter materialny. Chciałbym dodać, iż przy realizacji tego zadania będziemy współpracować z księdzem dziekanem Piotrem Markiewiczem, którego kontakty z Kościołem katolickim na Białorusi wykorzystamy, ponieważ uważamy, że właśnie dzięki tej współpracy ta nasza pomoc będzie mogła trafić do osób najbardziej potrzebujących.
Dziękuję panu bardzo za rozmowę.